Jesteśmy teraz w Blizne, żeby zobaczyć kolejny kościółek. On się mieści tutaj. Jest położony tak troszeczkę na wzgórzu. Widok, który się rozpościera, to jest bardzo dużo zieleni. I tutaj jest nowy kościół wraz z cmentarzem. Jak idziemy dalej, to widzimy Jakuba i kościół. Słońce nam trochę tak doskwiera, że jesteśmy cały czas pod słońce, ale widać, jaka jest konstrukcja tego budynku. Tutaj też jakiś stary domek. Nie wiem, czy będziemy w stanie wejść do tego starego kościoła. Wygląda niestety na zamknięty. Ciekawe, jak jest w środku.
Nie, zamknięte.